Kasa fiskalna Novitus Link Online. Pokażę dzisiaj, jak wydrukować raport bazy P L U, raport naszej bazy towarowej. Przyciśnijmy klawisz F, menu, wyszukujemy raporty, wyszukujemy raporty danych, zatwierdzamy. Proszę zobaczyć, pierwsze, e, pierwsza pozycja jest dane towarów, czyli wydrukujemy sobie towary. Kasa zapytuje mnie w tym kroku tutaj, czy wydrukować wszystkie towary, czyli wszystko, co mamy, czy pewien zakres kodów, tak? Możemy też, e, wydrukować raport z danymi w dziale jakimś zawarte, da, e, raport z danymi, e, ze stawką V A T, jaką przypisaliśmy wcześniej. Wybierzmy wszystkie towary. Kasa zapytuje jeszcze, czy pełne dane, czy tylko cennik. Zróbmy sobie na potrzeby naszego filmu, że będzie to tylko cennik. Zatwierdzamy klawiszem gotówka i taki raport drukuje nam się.